Hej, ja jestem Tibur, witam w kolejnym odcinku na moim kanale i chyba pierwszy raz widzimy się w menu głównym naszego nowego FNAFa. Jest to ostatni odcinek. Pewnie ending sam dogram jutro. Teraz chciałem wam tylko nagrać ten element tutaj, bo jest New Game Plus, czyli nowa gra plus. Plus, jak to po polsku przeczytałem, ja pierdzielę. Dzisiaj ze mną jest Pushin. Jestem gigantycznym fanem Pushina. Tak wiem, to gejowe. Nie jestem gejem. Tak, więc wejdźmy do gry, nowej gry plus. Chciałem nagrać ten element, bo nie wiem, co będzie nowego. A, wszystkie itemki mi się zachowają, czyli będę miał już te zachowane prezenty. Dobra, czyli nie będę musiał szukać tych 7, które zebrałem. Na 25 chyba. Ending sam dogram pewnie jutro. Dzisiaj będzie tylko zbieranie prezentów i pokazanie, czy jest coś nowego. Raczej nie będzie nic nowego.
Arnold. Hey, buddy. This is dispatch with Fazbear.
Wiem tylko, że będzie nowy prezent jeden.
How you feeling?
Hubi mi to już zaspoilerował. A czy nie zaspoilerował, bo chciałem się dowiedzieć.
Well, since you ask, I just finished a 36-hour shift.
Sorry, że mówię razem z nimi, może to nie wiem, jak to będzie głośne.
I'm struggling to stay awake. Frankly, I tried to tell my manager that I can't <laughs> work like this anymore.
Po prostu wam pokażę, co to jest nowego i przyspieszę wam cały ten element. Ogólnie, tak jeszcze pogadam chwilę, póki nie skipuję wam całego szukania prezentów. W tym nowym FNAFie denerwuje mnie jedna rzecz, bo jakby ja fabułę FNAFa widzę całkowicie inaczej niż inni i Fazbear Frights, czy jak to się nazywa, nie są kanoniczne. Wiele osób musi to zrozumieć, że ten FNAFy, te książki, tylko Security Breach jest oficjalne, reszta nie jest. To było mówione, odkąd te części, te książki powstały. Nie wiem, skąd się to nagle wzięło. Ci nowi fani FNAFa ogólnie zauważyłem, że w to wierzą. To, jak widzę fabułę FNAFa, pewnie nagram w jakimś innym odcinku. Wiem, że każdy zna fabułę FNAFa, ale ja wam przedstawię, jak ja ją widzę. I mi chodzi o to, że ja tego nowego FNAFa, mnie to denerwuje, że wiecie, fajnie ten Security Breach, okej, oni to robią po FNAFie 6, po FFPS-ie. Fajnie, bo nie dodają nic nowego jakby do przeszłości, tylko robią jakby dalszą część, która no, nic za bardzo nie zmienia. I mamy Secret of the Mimic. On zmienia strasznie dużo, bo to się dzieje w trakcie Family Diner. Więc to zmienia nam praktycznie całą fabułę FNAFa i to mnie denerwuje. Dlatego ja tego FNAFa, w którego teraz gramy, i Security Breach traktuję jak właśnie książki, że to jest jakby inne uniwersum, nieoficjalne, że FNAF, cała fabuła FNAFa zakończyła się na FNAFie 6 i teraz to, co my tutaj mamy, to jest jakaś inna historia w innym uniwersum, no kanoniczna dla tego uniwersum, w którym jesteśmy, ale nie liczy się do naszego głównego uniwersum.
Open the door! Open the door! Dobra, więc tutaj nic nie zrobimy. Speedrunujemy całą tą sekwencję. Czy są tutaj jakieś prezenty albo coś? Chyba nic nie ma. O! Tego tu nie było. Więc to jest chyba to, o czym mówił Hubi, że jest zmiana. I tu jest ten vent. Dobra. Otworzymy sobie prezencik. O!
I need you in the security office.
Czemu to nie działa? Czyli to zadziała za chwilę, dobra. Dobra, ja sobie to odłożę i wam to po prostu przyspieszę. Będziecie mieli mały speedrun. Nieumiejętny, bo ja nie pamiętam totalnie, co tutaj się działo. Jak będzie coś nowego, coś dziwnego, to wam pokażę, ale nie sądzę, żebym wam te wszystkie prezenty pokazywał, chyba że coś się stanie takiego wow, to wam naprawdę pokażę. Ale no na razie sobie wszystko przeskipujmy, bo nie ma to.
Hejo, z tej strony Tibur, witam w kolejnym odcinku na moim kanale i jest to ostatni odcinek prawdopodobnie, mam nadzieję. I chyba będzie najdłuższy. Nie wiem. Teraz się skapnąłem, że się witam kolejny raz, a ten odcinek już zacząłem. Witam się, ponieważ jest dla mnie kolejny dzień. Nie nagrywam tego samego dnia, ponieważ nie byłem w stanie wytrzymać, poszedłem spać. Miejsce na dysku mi się skończyło, więc trochę wyczyściłem dzisiaj. I już poza kamerami odkryłem tutaj jeden sekret. Odkryłem go o dziwo samodzielnie. Więc jak się wracamy do tego miejsca, to po uruchomieniu generatora, tego tutaj, co nas wtedy ten gigantyczny Music Man, który się nazywa w ogóle chyba Big Top, o, Big Top. Tutaj w ogóle zebrałem pistoleciki. Chyba było widać na tym przyspieszonym. Ale teraz, tak samo jak wcześniej, tam gdzie była Chica, też było takie przejście, o którym nie wiedziałem. I to jest przejście do tego takiego backroomu, nie wiem jak to nazwać. I ja tego nie zwiedzałem w ogóle. Jasność mam w ogóle na maksa, więc raczej będzie widać tą różnicę. Specjalnie, żeby szukać prezentów. Jak potem będziemy grać coś dalej, to zmienię tą jasność na taką, jak była wcześniej. Ale chciałem po prostu, wiecie, grać normalnie. Dużo otwartej przestrzeni. To mnie niepokoi. Że jakby możemy iść w wiele miejsc. Gdzie nas to prowadzi? Tutaj już widzę strój. A, pusty, bo nie ma rąk. Na górze czy na dole? Shit, wiedziałem, że ktoś się obudzi. Mamy problem. Mamy problem, muszę się tam dostać.
Czemu telefon się włączył? Fuck off, nie dzwońcie do mnie. Christopher! Nie dzwoń do mnie! Zrobię to, co Eleven zrobił. Czego kurwa co?
Siema, siema geju.
Czego kurwa co?
Ogólnie to jak ci mijają wakacje.
Nagrywam FNAFa!
To jest chaos.
Jakby co, to ja to wytnę, ale was będzie słychać na odcinku.
No to w sumie możesz słychać. To pozdrawiam ogólnie Szymiego i Hubiego, a ciebie nie pozdrawiam.
Dzięki.
Pokaż monobrew. Sekret Mimika to jest taki, że sika do nocnika. Yo.
Dobra, muszę wrócić. Fuck you. No, fuck off. No, nieważne. Jeszcze otwórz tę szafkę. No, stoisz tutaj 10 minut, otwórz tę szafkę i mnie zabij. Stoisz tu 5 sekund, to pominimy. Ale ty brzydki w ogóle, nie żeby coś. Nie, te dziwne są te kostiumy. Jeszcze jakby ubierał Freddy'ego. O, mój mokry sen. Okej, gdzie ja jestem? On nie wejdzie tędy, co nie? Chyba nie. Czemu dostałem achievement Good Night, Sleep Tight? To mamy przejście. Nie, nie klikam na razie nic. Staff only, nie otworzy się. Dobra. Zaczynam od tego. Gwiazdki pojechały do góry. I teraz zrobiłbym to. Czy jest to w ogóle jakiś prezent? O. Okej. Mamy windę. Gdzie ja jestem? Nie mam tutaj tego do oddawania itemków, ale skan. Tam te drzwi mamy otwarte. Mam nadzieję, że nic złego stamtąd nie wyjdzie. Co ja słyszę? Co ja słyszę?
Okej. Oni się nie dają lupować jak w DBD. Otwieram wszystkie te drzwi, żeby mieć szybki dostęp. Chodźmy zobaczyć dalszą część. I tu też mamy drzwi. Czy jest jakiś prezent? Tu jest prezent, dobra. Mam w ogóle 22. Więc brakuje mi trzech. Foxy. Foxy. I tu jest ten vent. Tu jest ten vent. Po co mi on? O, prezent, nieważne. Time to play. No, time to die. Gdzie jest jeszcze jeden prezent? <clears throat> Ja się boję, że jakiś pominąłem w tym sekretnym endingu. Znaczy, to nie był sekretny w tym kanonicznym endingu, bo z tego co wiem, to kanoniczny jest ten z pożarem. Boję się, że tam coś zostawiłem. Musimy znaleźć komputerek, gdzie będziemy w stanie zagrać w grę. Fuck off! Czemu? Kurwa, nie chce mi się tego w kółko robić. Fuck you! Nie, pierdolę tę grę, pierdolę tę grę. Kurwa mać, no!
Dobra, mam 24 na 25 prezentów i ja wiem, gdzie jest ostatni. Spędziłem teraz pół godziny próbując wyjść z tamtej strefy. I tutaj mamy nasz ostatni prezent. Na YouTubie musiałem to znaleźć, bo bym się nie domyślił. Fuck. Najpierw otworzę sobie drzwi. To jest najlepsza rzecz, jaką mogę teraz zrobić. Przejście żadnego prezentu na start. Miło by było. Dobra, ile tych mamy? Jeszcze najpierw gdzie jesteśmy? W tym pokoju, dobrze mówiłem. I ja chcę zobaczyć. On jestem się w stanie dostać tam, dobra. Ja mam 24 na 25 prezentów. Nice. Nice. Mam nadzieję, że to jest zapis gry, bo jak nie, bo przysięgam, że obejrzycie sobie kogoś innego do zakończenia. Już pewnie i tak oglądaliście. Dzięki. Mr. Hippo. To jest jakiś kod. Skąd ja mam znać ten kod? Okej, coś... Pisali o tym, że coś jest pod nami, za tymi drzwiami. Nie wiem, czy ja chcę to otwierać. Oh shit. Te monitory dają kod. Fuck off. 80625 powinno być. 8. Ale ja nie mam prezentów. Nie wiem, gdzie ta winda mnie poprowadzi. Kurde. Chyba że to będzie prezent. To nie brzmi fajnie. To... Co to jest?
Fuck! Zgubiłem. Moje światełko. Kabel? O, siś. Panikuję. Okej, mam światło. <laughs> Nie wiem, co się dzieje. Ja chcę zobaczyć, jak on wygląda. Bo ja nie wiem, co to jest. To jest księżyc. <laughs> Kula sera. Boże. Ja mam nadzieję, że nie będziemy potrzebowali jeszcze światełka. Kurna. Czyli to nie daje światła wszędzie. To daje światło tylko w niektórych miejscach. Co ja mam tu zrobić? Tam jest prezent. To wszystko dla prezentu, naprawdę. Okej, czyli musimy to jakoś doprowadzić tu. I znaleźć brakujące części. Tylko czy to jest na czas? Ja mam nadzieję, że nie, bo jak to jest na czas, to dupa bardzo.
Dobra, mam mniej więcej plan, jak to zrobić. Tylko co muszę dostać? Jaką tu mamy część? Tu gdzieś była część, co nie? Ej, no. No, nie wiem. O, tu. Uuu, ta część? Okej. Jakbym ją miał, to co mógłbym zrobić? Tak. Ta część nam się przyda. I czy to mi otworzyło to, co chcę? Tak. Tak. Okej, okazało się, że jestem po prostu tępy. I wystarczy wszystkie te głupie elementy znaleźć, czyli muszę jeszcze dwa. Okrążę wszystko. Okej, tu są haki. <laughs> Stresujące. Tu. Pójdę po tą gwiazdkę i przejdę się tędy. Tu byłem. Ale stąd nie wziąłem. Okej, on jest tam, więc my przejdziemy tędy. Tu jest winda. Tu. Tu. Nice. Dobra. <laughs> To płynie, czy stoi w miejscu? Czy ono się nie otworzyło? A, bo to dopiero płynie. Mamy zapis gry. Tylko teraz przydałoby się pójść do gwiazdki i tutaj ją odłożyć. Okej, on tu wraca. Zmienia mu się ścieżka patrolowa. Tu jestem. Wal się.
Mamy 25 itemków. I teraz chciałbym dostać się do windy. I czy mogę się stąd wydostać? Mogę. Dziękuję bardzo. Oh, nie sądziłem, myślałem, że my już ending będziemy robić. Ale wyszedł o jeden odcinek więcej. Dobra, więc <laughs> ja bym tutaj chyba zakończę ten odcinek. Zobaczę, jak to zmontuję. O, fuck off. Ja bym tutaj zakończył ten odcinek i <laughs> dzięki za oglądanie, nie sądziłem, że tego wyjdzie tak dużo. W następnym odcinku, jeżeli tamten odcinek następny będzie krótki, to zrobimy to w jednym odcinku, tamto zakończenie jeszcze jedno, sekretne. Ale jeżeli to zakończenie będzie dłuższe, będzie długie, robię to jako osobny odcinek. Zobaczę, jak to wszystko wyjdzie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Ja mam dość. Ja mam bardzo dość. Adios. Adios.